Witam i pozdrawiam Was. Jakie plusy mamy w tym momencie na tę sytuację, która jest jak jest?
Dokładnie, ponieważ mamy taką ciekawą sytuację, która teraz się rozgrywa na całym świecie, jak zresztą wszyscy już wiemy. Są też plusy tej całej sytuacji, których część osób też może i nie zauważa. A czasami warto się skupić też i troszeczkę na pozytywnych rzeczach, które się wokół dzieją, niż cały czas po prostu gonić i szukać tylko i wyłącznie tych negatywnych rzeczy, które są, ponieważ jak wiemy, te negatywne rzeczy nie zawsze są idealne dla nas wszystkich. Tego, co mamy za pozytywy tutaj tego wszystkiego.
To jest do matka natura jest bardzo pozytyw. Wszystkie zwierzęta, które żyją na dole ziemi, które żyją w wodzie, które fruwają, które chodzą, które mają ten, nie wiem ten słowo.
No po prostu jest, dla zwierząt jest to lepsze, ponieważ mniej ludzi będzie teraz jeździć samochodami i tak dalej, czyli mniej ludzi po prostu, <laughs> mniej zwierząt zostanie po prostu rozjechanych przez te samochody, gdzie bardzo wiele ich ginie i tak dalej, i tak dalej. Również zmniejszył się ruch lotniczy, przez co mniej samolotów fruwa nam nad głowami, może będziemy mieli nawet i troszeczkę czystsze niebo przez to. To też jest taki ciekawy aspekt, chociaż już niektórzy pisali mi, czy zauważyłem, że jakoś niebo się zaczyna robić coraz czystsze ostatnimi czasy, przed to, jak to się zaczęło dziać. Także jest coraz mniej tych takich pasków dziwnych, które tam po prostu były, czyli po prostu widocznie Pan Bóg przestał grać w kółko i krzyżyk. <laughs>
Również, bo są mniej samochody na ulicy, to znaczy są więcej insektów, bardzo dużo więcej. To znaczy, kiedy oni, ten insektów, kiedy oni atakuje ten jedzenie, które rosło w nasze ogrody, i kiedy my również mamy takie miejsce na ptaków ekstra, i ja nie mówię o ten kwadratowy, de vogelhuisjes, daar heb ik het niet over, maar over het.
Nie chodzi jej tutaj o te domki dla ptaków.
Mi chodzi o te krzewy i ten krzaki na ptaków. I oni dają nam pomoc, bo oni zbierają znowu ten insektów. Również to jest dla nas ludzie lepiej, bo ten zwierzęta daje nam pomoc z naszego ogród.
Może i teraz będzie mniej koszenia trawy, bo za chwilę będzie wiosna, to może ludzie nie będą tak tej trawy i kosić, ponieważ jak im braknie jedzenia, to <laughs> pewnie będą musieli sięgnąć nawet i po tą trawę w pewnym momencie, ponieważ tam będą rosły różne ciekawe zioła jadalne, które można będzie zjeść, o ile ktokolwiek będzie miał jakiekolwiek pojęcie o tym wszystkim. Czyli ja bym już w tym momencie nie kosił tej trawy, nic, po prostu bym to zostawił do świętego spokoju, niech to rośnie, bo zawsze będę mógł skorzystać z jakiegoś jedzonka, które tutaj między tym będzie.
Również, bo to zobaczymy, są u nas prawie nie rosło w ogród. Tylko raz albo dwie razy widziałam to i na bardzo małej ilości, maksymalnie 5, które rosło w naszym ogród. Ale na innych ogrodów, na innych działkach to rosło bardzo doskonale. I to bardzo dużej ilości również. Ja mówię tutaj od Herderstasie.
Tasznik.
I to jest taki ziół, który reguluje ciśnienie.
Ciśnienie krwi.
Dzięki. Kiedy mamy za niskie, albo kiedy mamy za wysoko. Ten ziół to reguluje wszystko. Niski idzie do góry i ten wysokość idzie na dole.
Dokładnie.
Ale jest jeszcze inna rzecz, co zobaczymy. I to jest, kiedy ten herderstasie rosło tam na ogród na bardzo dużą ilość, to jest sygnał od Matka Natura na ten ludzi, którzy żyją na ten dom, albo którzy mają ten działki, ten ogród. I tutaj jest specjalnie dla facetów bardzo właśnie informacja. Bo kiedy wy macie problemy z powiększoną prostata i na przykład wy idziecie do urolog, ok? Ja nie mogę mówić tutaj w Polsce, ale ja mogę mówić, co jest pierwszego pytanie od urolog w Holandii. Ile razy wy macie gemeenschap?
Współżycie.
I kiedy to jest na przykład tylko jeden raz na miesiąc, urolog daje wam jego reakcję. A to jest za małe.
Za mało, niestety, tak jest. I wtedy się prostata powiększa.
Bo po co ten prostata jest powiększony?
Bo się nazbiera materiał, który nie opuścił nas na czas, niestety. Także to też musi być oczyszczane.
I to nie jest żart. Następna rzecz.
Także wtedy również spada nam poziom testosteronu i tak dalej, i tak dalej.
Dlatego takie zioła, które też wyrosną naokoło domu, mogą nam się przydać do różnych ciekawych rzeczy, ponieważ one też nie rosną bez powodu wokół nas i bonusem tego jest wszystkiego, że jeżeli będziemy teraz więcej w domu siedzieć, to znajdziemy może więcej czasu też, żeby i troszeczkę z małżonką czy z małżonkiem pobyć i na przykład poćwiczyć tą prostatę.
No, bardzo dobrze mówiłeś to.
Tak, kolejną rzeczą, która jeszcze jest teraz, będziemy mogli więcej czasu spędzić razem ze swoją rodziną. Jeżeli jesteśmy już za domu, nie wychodzimy i tak dalej. Możemy w końcu troszeczkę nasze więzy rodzinne odbudować, bo one często troszeczkę zanikają przez ten cały pęd życia, który wokół nas jest. Wszyscy pędzą do pracy, to, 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 to trzeba zrobić, na nic nie ma czasu. Przez takie coś, co teraz ma miejsce, ten czas nagle się znajdzie, ponieważ jeżeli będziemy siedzieć w domu, no to znajdziemy ten czas. Można z dziećmi wtedy razem pobyć. Tak, kiedyś było to popularne, na przykład jakieś gry planszowe porobić z dziećmi razem i tak dalej, i tak dalej. Te czasy już dawno minęły, ale to może nam coś innego pokazać tutaj, że może rzeczywiście jednak zmieni się to troszeczkę teraz przez to wszystko i umocni te wszystkie więzy rodzinne i tak dalej, co również może wpłynąć na dalsze pozytywne rzeczy później. Można też przy okazji poczytać jakieś fajne, ciekawe książki, też znajdziemy na to czas. Można pooglądać jakieś ciekawe filmy na YouTubie na przykład, czy jakieś inne wykłady różnego rodzaju dłuższe, poedukować się troszeczkę. To są wszystko takie rzeczy, na które nie mieliśmy wcześniej czasu, a na które teraz będziemy mogli mieć nagle czas. Porządki zrobić w domu, kurze pościerać w końcu. <laughs>
Ale również, proszę bardzo, nie zapomniajcie, bo wasze dzieci, chyba oni idą do szkoły, ale nie, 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 nie.
No, szkoła zamknięta.
Mi chodzi o to, oni były do szkoły. Wy miałyście pracę cały czas i to było stres, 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 szybko, szybko, szybko wszystko. I teraz za jeden raz to jest, wszystko jest za jeden raz w domu. Ups, co się stało teraz? I najpierw to jest możliwość, tam są dyskusje, ale ten dyskusja, proszę bardzo, bo wy miałyście, każdy miał inne, ze hebben allemaal hun eigen werkzaamheden en bezigheden.
Każdy miał swój rytm dnia i tak dalej, inne rzeczy, którymi się zajmował, a teraz nagle się to może zmienić troszeczkę, także to też na początku trzeba to będzie troszeczkę od nowa ustrukturyzować, żeby to miało wszystko ręce i nogi i przyzwyczaić się do nowej sytuacji.
Bardzo właśnie jest. Dyskusja jest ok, ale tylko dyskusja z respektem. Nie dyskusja te, to, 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 nie. Bo
To jest kontraproduktywne, no, po prostu.
tak.
Zawsze można zrobić teraz też jakąś głodówkę oczyszczającą, ponieważ jeżeli nie trzeba gdzieś chodzić, wychodzić z domu, to jest najlepszy moment, żeby zrobić po prostu sobie wtedy głodówki. Ponieważ jak wiadomo, przy głodówce nie powinno się być zbyt bardzo aktywnym fizycznie, ponieważ wtedy można się kręcić w głowie i tak dalej, ponieważ usuwają się wszystkie toksyny, organizm pracuje całkiem inaczej, powinno to być wszystko spokojne. Także według mnie jest to idealny moment na to. Wydłużymy nasze zapasy, które zrobiliśmy, czyli starczy nam na dłużej i automatycznie po takiej głodówce będziemy mniej jeść, czyli znowu zaoszczędzimy pieniądze. I na dłużej nam starczy to wszystko. To jest ciekawe w tym wszystkim. I ostatnia rzecz, podwyższymy jeszcze naszą odporność przez taką głodówkę. To dopiero jest bonus. A ta będzie nam bardzo potrzebna w najbliższym czasie.
Czy ja chcę całą Polskę? Nie. Każda osoba, która żyje tutaj w Polsce, czy ja chcę, oni są zdrowe? Oczywiście, ale nie każda osoba jest w stanie narozumieć to.
Dokładnie. Każdy to rozumie niestety. I tak jak powiedział to Sokrates, jeżeli ktoś szuka uzdrowienia, najpierw zapytaj go, czy jest gotowy pozbyć się przyczyn danej choroby. I dopiero wtedy możesz mu pomóc, nie prędzej. Także tyle na dziś. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Hej.
Dziękuję za pomoc na ten filmik.
Proszę bardzo.
Do widzenia. Do następnego razu. Pa i uśmiech. Wasze zdrowie leży w wasze ręce. Pa!